Co tam w kiblu ci woda pociekła? Pa paruwa jedna? Co? Jakubiak, jak youtuber. Jak znowu woda leci, to, to wejdź na górę i się mordą bije. Żeby nie było nieporozumień. A nie, to Fafik szczeka. Jak tam Fafik się wysrał? Co? Wyhuśtałeś się do końca, paruwo? Zgredzik, jak tam? Jaki Pekińczyk ładny. Rasowy musi być, co? Ściela, ściela? W tyłek sobie wsadź to petardę, dzieciaku. W tyłeczek sobie trzeba wsadzić petardziunię i odpalić. Tak dzieci wychowujecie? A w dupkę nie wsadzi? W dupeczkę wsadź i odpal, dzieciaku. Albo Zgredowi wsadź do kieszeni. To się karma nazywa. Co, boi się? Boi się Pekińczyk? <coughs> Klapecki Adidaska. Cztery paski i lampaski. Dzieci rodzą dzieci. I co, Zgredzie? Pomyliłeś klatki? Kondonie jeden? A kiełbasę zrobi? Prezes. Prezes. Ogródków działkowych. Czy spółdzielni mieszkaniowej Przyszłość, co? Mordo. Szarą strefę chcesz odwiedzić z Rafałem? Na ogromnym telebimie na zaś wyskoczysz. Pójdziesz, pożyczkę weźmiesz. Tam, gdzie pożyczą. Trzymasz się ramy? Bo odjeżdżamy. Mopciu czeka. Kocubę dostałeś. Teraz mop dostałeś.
Zabieraj to auto amerykańskie, gówniarzu jeden. Klawy uważaj na swojego dzieciaczka. I to gówno do podsłuchiwania i kradzieży. Komandosy dwa. O, pojechała. Gumka, wiem kogo. Sami się telefon w moim polu zablokował? Koleżko. Oj. Ścielasz trochę, ścielasz, on na dziesiąte poszedł. W kondonie jeden. Poczytasz? Jak cię matka nie wychowała, to cię wychowają, wychowają w domu dziecka. Cześć. Lubisz małe dziewczynki? Ty. Shape, shift, shift, shager.